Jedyną szansą mojej córki na przeżycie był człowiek, który prawie odebrał mi życie. Zdiagnozowano u niej białaczkę osiem miesięcy temu i przebadaliśmy wszystkich w rodzinie. Przeszukaliśmy każdy rejestr, błagaliśmy o pomoc w mediach społecznościowych. Bez dopasowania. Lekarz powiedział, że bez przeszczepu szpiku kostnego zostało jej może sześć miesięcy. Potem w zeszłym tygodniu zadzwonił szpital i powiedział, że zgłosił się dawca. Idealne dopasowanie. Anonimowy. Płakałam przez godzinę bez przerwy. Dzień przed zabiegiem dawca poprosił o osobiste spotkanie ze mną. Lekarz powiedział, że to niezwykłe, ale on nalegał, a ja się zgodziłam, bo byłam tej osobie wszystko winna. Ćwiczyłam w głowie podziękowania, idąc do sali spotkań. Otworzyłam drzwi i całe moje ciało zdrętwiało. To był on. Mój były, sprzed dwunastu lat. Ten, który trzy razy umieścił mnie w szpitalu. Ten, który złamał mi szczękę, pękł żebra, przekłuł płuco. Ten, przed którym uciekłam na drugi koniec kraju. Siedział przy stole, uśmiechając się ciepło, jakbyśmy byli starymi przyjaciółmi. Niespodzianka. Nie mogłam się ruszyć. Nie mogłam oddychać. Odchylił się na krześle. Dobrze wyglądasz. Naprawdę dobrze. Macierzyństwo ci służy. Zapytałam, jak mnie znalazł. Nigdy nie przestałem szukać. Zajęło mi to osiem lat, ale potem znalazłem twojego Facebooka. Widziałem wszystkie posty o twojej córce, zbiórki pieniędzy, desperackie błagania o dawcę. Uśmiechnął się szerzej. Badałem się w dwanastu różnych klinikach, aż jedna z nich dopasowała. Planowałem to od miesięcy. Powiedziałam mu, że znajdę innego dawcę. Zaśmiał się. Szukałaś przez osiem miesięcy. Jestem jedynym dopasowaniem i wiesz o tym. Powiedziałam, że powiem szpitalowi, kim on naprawdę jest. Jego uśmiech nie zniknął. Powiesz im co? Że człowiek próbujący uratować życie twojej córki kiedyś się z tobą umawiał? Pomyślą, że jesteś szalona. Pomyślą, że próbujesz zabić własne dziecko. Wstał i podszedł do drzwi. Zabieg jest jutro o ósmej rano. Będę tam. Albo pozwolisz mi ją uratować i zaczniemy od nowa, albo odmówisz i będziesz patrzeć, jak umiera. Zatrzymał się z ręką na klamce. Będę bohaterem, który uratował twoją małą dziewczynkę. Będziemy połączeni na zawsze. Rodzina, tak jak powinno być. Wyszedł. Siedziałam tam, hiperwentylując przez dwadzieścia minut. Tej nocy nie spałam. O szóstej rano poszłam do szpitala i poprosiłam o rozmowę z koordynatorem transplantacji. Miała na imię Diana i miała życzliwe oczy. Powiedziałam jej wszystko. Była najpierw sceptyczna, więc pokazałam jej raporty policyjne sprzed dwunastu lat. Zdjęcia ze szpitala z moją twarzą spuchniętą nie do poznania. Nakaz zbliżania, który złamał trzy razy, zanim w końcu zniknęłam. Diana zbladła. Sprawdziła jego rejestrację dawcy i odkryła, że użył fałszywego nazwiska. To oszustwo, powiedziała cicho. Nie możemy użyć dawcy, który popełnił oszustwo przy rejestracji. Powiedziałam, że wiem. Powiedziałam, że wolałabym patrzeć, jak moja córka umiera, niż pozwolić mu ją uratować i posiadać nas obie na zawsze. Diana milczała przez dłuższą chwilę. Potem pochyliła się do przodu i ściszyła głos. Nie powinnam tego robić. Mogę stracić pracę, ale uruchomię awaryjne wyszukiwanie w każdym rejestrze w kraju, używając jej zaktualizowanych markerów. Czasami nowe osoby rejestrują się każdego dnia. Czasami mamy szczęście. Zapytałam, dlaczego zaryzykowałaby wszystko dla obcej osoby. Ściągnęła kołnierz swoich fartuchów. Była tam długa blizna na obojczyku. Stara, wyblakła i biała. Ponieważ wiem dokładnie, jak to jest, gdy ktoś myśli, że cię posiada. I wiem, jak to jest, gdy nikt ci nie wierzy. Uruchomiła wyszukiwanie. Czekałam trzy godziny na korytarzu, podczas gdy moja córka ciągle pytała, dlaczego ten miły pan nie przychodzi jej pomóc. Nie mogłam odpowiedzieć. Po prostu trzymałam jej rękę i mówiłam, że wszystko będzie dobrze, chociaż sama w to nie wierzyłam. Potem Diana przybiegła korytarzem ze łzami w oczach. dwudziestotrzyletnia studentka z Ohio zarejestrowała się dziewięć dni temu. Idealne dopasowanie. Jest już w samolocie. Osunęłam się na ścianę, a Diana złapała mnie, zanim uderzyłam o podłogę. Tego popołudnia ochrona znalazła go w poczekalni z kwiatami i pluszowym misiem. Powiedzieli mu, że zabieg został odwołany i musi natychmiast opuścić budynek. Zobaczył mnie obserwującą przez okno pokoju mojej córki. Przez jedną sekundę jego twarz pozostała spokojna. Potem maska całkowicie opadła. Zaczął krzyczeć, że wszystko rujnuje, że należę do niego, że zrobił to dla mnie i tak mu się odpłacam, że byłam niczym przed nim i będę niczym bez niego, że znajdzie mnie znowu, bez względu na to, gdzie pójdę. Ochrona wyciągnęła go, gdy szarpał się, kopał i krzyczał moje imię w kółko. Moja córka obserwowała przez szybę, przerażona i zdezorientowana. Przyciągnęłam ją w ramiona i trzymałam tak mocno, jak mogłam. Ten pan nie będzie nam już pomagał, kochanie, ale ktoś o wiele, o wiele lepszy nadchodzi. Ktoś, kto nie chce nic poza pomocą. Przeszczep był trzy tygodnie temu.